Hej wszystkim, tu Nikola, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w dzisiejszym filmie będę mówić o żenadach artystycznych, tak jak widzicie w, tytu- w tytule. I w tym odcinku podam pięć przykładów, ale mam ich dużo więcej, ale to już pojawią się w kolejnych filmach, jeżeli Wam się to spodoba. A i ogólnie te żenady to jest moja opinia i opinia kilku osób, które znam. Nie są to jakieś zasady, które trzeba przestrzegać czy coś, tylko to jest moja opinia i nie każ- nie, jak nie chcecie, to nie musicie się do niej stosować ani nią sugerować. Tylko tak mówię, jak jest według mnie i jak według mnie wygląda źle, a jak dobrze. I nie będę tutaj mówić o takich typowych błędach rysunkowych, ym, nad którymi trzeba długo pracować, żeby je poprawić, tylko o takich zasadach, takich prostych rzeczach, które jeżeli nie będziecie ich popełniać, to wasze prace będą dużo lepsze. I pierwszą z tych żenad jest rozcieranie ołówka ręką. To czasami niektórzy tak robią, że po prostu rysują jakiś portret albo jakiś, jakikolwiek inny rysunek ołówkami i rozcierają to palcem, a tak się nie powinno robić, dlatego że później na pracy robią się tłuste plamy i ten rysunek wygląda później bardzo nieestetycznie. A jak temu zaradzić, to można zamiast ręki używać czegoś innego, na przykład wacika, jak już koniecznie chcecie rozcierać. Eee, a i czasami można też rozcierać niespecjalnie, tylko po prostu tutaj tą częścią ręki, jak rysujecie coś, to czasami i to jest później tutaj całe brudne, to moja rada na to jest taka, żeby po pierwsze zaczynać rysować od lewej do prawej strony, wtedy nie będzie aż takiego problemu z tym, a po drugie, żeby podkładać sobie po prostu kartkę pod rękę. To bardzo ułatwia sprawę. Ja zawsze jak rysuję jakiś portret, to właśnie podkładam sobie kartkę pod rękę, żeby go nie zniszczyć, żeby nie porozcierać tego ołówka na całej pracy. I wtedy prace wyglądają dużo estetyczniej i lepiej.
Drugą żenadą są ślady po taśmie. Co mam na myśli? Że maluje się obraz i żeby go przymocować do sztalugi, używa się taśmy. Wtedy większość osób, jak już skończy malować, to po prostu i odklei tą taśmę, to zostawia te białe miejsca i one wyglądają strasznie źle. Mogę <laughs> pokazać Wam, co mam na myśli. Później praca wygląda mniej więcej tak, czyli są tu po prostu takie białe ślady niezamalowane. Co innego jak ktoś to później zamaluje, ale przeważnie, przeważnie to się tak zostawia. Moja rada na to jest taka, żeby zamiast taśmy używać, używać takich żabek, które przymocowują i później jak się już to namaluje, to można je przepiąć w inne miejsce bardzo szybko, bardzo łatwo i wygodnie i zamalować to białe miejsce. Nie mówię tutaj o takim celowym e, naklejaniu taśmy, jak na przykład w pracach akwarelowych, jak na przykład ja tu robiłam, że tu jest, bo to jest przemyślane i moim zdaniem to wygląda fajnie. E, takie zostawienie taśmy, ale mam tu właśnie na myśli coś takiego. Takie. O. <laughs> Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, bo widziałam, że niektórzy tak robią, a to głównie się tyczy właśnie szkoły plastycznej, bo malujemy, bo jak się robi taką mniejszą pracę, to aż tak nie trzeba jej przymocowywać czy coś, ale jak my robimy na przykład pracę na takich ogromnych formatach sto na siedemdziesiąt centymetrów, to jakbyśmy nie przymocowali tej kartki do sztalugi, to ona by po prostu spadła i nie dałoby się na niej malować ani rysować, więc trzeba ją przyczepić, dlatego właśnie polecam się zaopatrzyć w takie żabki. Następna żenada to jest zła kompozycja, czyli na przykład mały rysunek na dużej kartce. Mm.
To mnie zawsze wkurzało i mi się nie podobało, jak ktoś miał na przykład taką dużą kartkę, a wykorzystał z niej tylko tyle. I to jest takie trochę marnowanie kartki. Jak chciał zrobić taki mały rysunek, to mógł wziąć sobie po prostu taką małą kartkę. A tak to, no nie wiem, mi osobiście się to nie podoba. Wolę, jak jest cała przestrzeń zakomponowana i wykorzystana, i dlatego polecam robić właśnie tak, żeby trochę myśleć nad tą kompozycją, nad wielkością przedmiotów, żeby to wyglądało dobrze. Kolejna żenada, czyli czwarta już, to jest robienie błota. Co mam na myśli? Mam na myśli bezmyślne mieszanie farb, ym, które po prostu brudzenie tych kolorów i one wtedy wychodzą takie no po prostu zabrudzone i źle to wygląda. U mnie też jeszcze nie są takie idealnie czyste kolory na moich pracach, ale już się staram, żeby one były właśnie bardziej czyste. Mogę Wam pokazać moją pracę z pierwszej gimnazjum. Wygląda tak, to jest typowa, to idealnie przedstawia błoto. Tak. Widzicie już, o co mi chodzi? No nie mówię, że... <laughs> No raczej nikt nie maluje takich <laughs> rzeczy, ale yy, w takich zwyczajnych pracach, jakichś obrazach, jakichś pejzażach, martwych naturach czy coś, to właśnie te kolory czasami wychodzą takie brudne. Wynika to przeważnie z tego, że się maluje brudnym pędzlem i polecam na to yy, mieć na przykład więcej słoików z wodą, na przykład dwa, albo po prostu bardzo często wymieniać tą wodę, żeby ona była czysta, żeby te pędzle były czyste i do tego używać jakiejś szmatki albo ręczniczka papierowego, żeby wycierać też te pędzle, żeby one zawsze były czyste. I wtedy też kolory nie będą się brudzić, będą też czyste i ładne. I prace będą wyglądać lepiej. Ostatnią w tym odcinku żenadą będzie gumkowanie w miejscu. Ja jak byłam młodsza, jak zaczynałam rysować, to bardzo często popełniałam ten błąd, czyli po prostu robimy jakiś szkic, coś nam nie wyjdzie, gumkujemy, znowu nie wyjdzie, znowu gumkujemy, znowu nie wyjdzie i znowu gumkujemy i tak w kółko.
Aż ta kartka się czasami gniotła, czasami się robiły dziury i to wyglądało źle. Polecam w takim przypadku albo zaczynać od nowa, albo pro-, po prostu nie mazać tych linii i te błędne linie też zostawiać, bo one też uczą i chyba że malujecie coś, zależy czy malujecie coś, co chcecie, nie wiem, gdzieś powiesić, albo dla kogoś, czy malujecie coś, żeby poćwiczyć, żeby się nauczyć. Wtedy właśnie polecam zostawiać te linie. No, to tyle. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę oraz subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Co ja miałam jeszcze powiedzieć?